Cześć, dzień dobry wieczór, witajcie drodzy widzowie na moim kanale Mały Świat Jorgena. W końcu, nareszcie i wreszcie mam telefon zapasowy zakupiony. Niestety nie nagrywa tak pięknie, ale co mogę pokazać, to wam zaprezentuję. Jestem również w fazie, albo w drugim etapie plewienia, tak to bym nazwał. Czeka mnie jeszcze trzeci etap. Wybaczcie za wiatr. Ale tak prezentują się roślinki po wstępnym przeplewieniu. Co tam rośnie, jak to wygląda, a zobrazować wam, jak było to zachwaszczone, to macie kawałek zieleńca. Bardzo piękną roślinę. Portugalka albo portulak tak zwany. Smakuje jak sałata, ale mnoży się na potęgę. Nie da się jej pozbyć. Dalsza roślinność ma się nawet dobrze. Kolejnym chwastem, z którym nieubłaganie walczę, to jest juka. Pozbyłem się rok temu juki z tego miejsca, o tutaj, jak rosną kaktusy. I codziennie wyrasta jak jakaś hydra. Co zetnę, to juka odbija. Muszę ją wykopać. Tak dość doszczętnie z korzeniami. Opuncje, jak widać, dają sobie radę. Czekam dalej na kwiaty, bo z tego co mi wiadomo, to nie kwitła jeszcze. O tutaj, tutaj i tutaj mam poniżej również parę kwiatuszków czekających na roztworzenie się. Dalej cylindryczna, tutaj również. Tu mniejsza się tak krzewi fajnie, dość bardzo nawet. Echinopsis w tym roku nie szaleje z kwiatami, ale bardziej inwestuje w dzieci. Patrząc na dobę kryzysu i pandemii koronawirusa, nawet rozumiem. Malmiriena. Ta jednak stwierdziła, że zaryzykuje z racji, że może większą ilością kwiatów nas obdarzyć, będzie kwitła. Co tam dalej mogę pokazać? Mogę dalej pokazać szczepione kaktusy. Szczepione kaktusy to na przykład opuncja Manhattana, szczepiona na opuncji cylindrycznej. Forma wariacyjna, czyli dwa kolorki. Jak widać, trzyma się, ale wiedząc, że będzie jakaś nawałnica, wiatr i tak dalej, to ma małe rusztowanie. Tutaj jakaś mikro z mikrocierniami, również szczepiona na cylindrycznej. I moje ukochane szczepienie a la drzewko tak się prezentuje.
Pozostałe rośliny, jak widać, dają radę. Nawet opuncja zwyczajna, która została porażona przez przymrozek, daje sobie jak najbardziej, radzi sobie jak najlepiej. Tutaj kolejne opuncje mrozoodporne. Fafik, spokój, nie patrz na mnie. A tutaj mamy wilczą mlecza, fotel teściowej. Hop. Przechodzimy dalej. Fiołek. Przez gradobicie i inne wynalazki pogodowe trochę mi się potłukło tła. Oświetlenia. Temperatura na dzisiaj to... O, poleciał. Druga strona dla Was. 34 stopnia Celsjusza. 29, 30. Ok. Różyczka sobie rośnie. Jak widać, delikatnie ją podniosłem. I tak z każdym rokiem będę ją skubał i skubał, aby uformować mini drzewko. Tu mam szczepki. Wyrastały tam z opuncji Manhattana wszczepionej z podkładki, więc je pooddzielałem i za niedługo je wsadzę do gruntu. Pewnie się ukorzenią i będą rosły jak pozostałe osobniki. Fafik, spokój. O, domaga się atencji. Do niego zmierzamy. Tu mam jukę jakąś dwubarwną. Przetrwała przymrozek, więc i u nas powinna przetrwać. Oczywiście trzeba ją okryć. Co tam? Chodź. No chodź, pokaż się do kamery. Bo widzowie się pytają. No, jak tam? Może być? Marzy ci się wolność, tak? Wypuścimy cię wieczorkiem. No, a dasz łapę? Daj łapę. Dobry pies. A za lajka dasz łapę? No, a drugą? No daj drugą. No da drugą. To teraz leżeć. Hop. No i odpoczywać. Także pozdrawiam Was serdecznie. Krótki odcinek na bieżąco, bez montażu. Może coś z tego wyjdzie. Przepraszam za wszelakie szumy, szmery i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam z mojego skalniaka. Kaktus Jorgen. Mały świat.